Pominęłyście fale.
Łacińską nazwę tej swojej.
Crioceris duodecim punctata.
Dokładnie.
Mogę powiedzieć, że jestem gejem?
<laughs> Nie! Czy to się nagrało?
Witam wszystkich tu zgromadzonych. Jestem Nina Słobodzian, znana Wam już prezenterka MUF Show, a dzisiaj w moim studiu goszczą
Hagrid? Co to za stwory?
Żydzi Harry. Niezłe z nich spryciule.
Dominik, który jestem Niniwitą w czapce Żyda.
Ja nazywam się Tomek i ja grałem Majtka numer 2.
Jestem Julia, byłam robaczkiem, niniwitką, podróżniczką, nawróconą niniwitką i Żydem.
Jestem Michał i byłem kapitanem Żydem.
Jestem Marlena, byłam podróżniczką, niniwitką i Żydem. Jestem Julia.
A rozmawiamy dzisiaj o spektaklu pod tytułem Jonasz, w którym nasi przyjaciele z Mamity mieli przyjemność wziąć udział. Spektakl był grany przez ostatnie kilka dni i miałam przyjemność dzisiaj go oglądać i chciałabym Was spytać, a nie tylko ja, ale także wszyscy tutaj zgromadzeni, ponieważ mamy dzisiaj w studiu publiczność pierwszy raz. Dajcie głos. Więc pytania nie będą tylko moje, ale też od nich, o których ja nie mam pojęcia i na które będziecie musieli im odpowiedzieć. Zacznijmy może od waszych refleksji z planu. Jak wam się pracowało na planie?
Cudownie nam się pracowało, no świetna ekipa, no, bardzo fajne rzeczy żeśmy robili. Na planie było śmiesznie, a poza planem to poza skalą.
Jeszcze lepiej.
Tak. Fakt, że znaliśmy się wszyscy i byliśmy z Mamity, no to tak dawało też nam większe pole do popisu, bo po prostu czuliśmy się pewnie.
Tak.
Mhm.
I były z nami jeszcze dwie dziewczyny, trzy dziewczyny, których obecnie nie ma, bo nie mogły przyjść. Była to Zuzanna Kołodziej, Ola Łuszcz i Basia Janczar, więc te dziewczyny serdecznie pozdrawiamy, no i ale niestety nie mogły z nami być dziś.
Niestety.
Niestety.
Niestety. Dobrze, więc jak już porozmawialiśmy o odczuciach z planu, to teraz możemy przejść do pytań od publiczności. Czy ktoś z Was ma jakieś pytania? Ten pan tutaj.
Jak to jest być Żydem?
Jak to jest być Żydem?
Wspaniale.
Wiesz, to nie ma tak, że dobrze albo że niedobrze. Powiedziałbyś coś bardziej, powiedziałbym, że ludzi. Ludzi.
Którzy podali mi pomocną dłoń albo pieniądze do czapki, kiedy sobie nie radziłem, kiedy byłem sam.
Ciekawe to właśnie przypadkowe spotkania wpływają na nasze życie.
Ja mam szczęście, ponieważ znalazłem wspaniałą ekipę sceniczną.
I stroje Żydów.
O, i stroje Żydów, tak.
Stroje Żydów to jest bardzo dobra zaleta.
No.
Ja pragnę podkreślić, że tutaj z naszej strony nie pada żaden antysemityzm, po prostu żartujemy.
Po prostu się cieszymy z możliwości, jaka została nam dana.
Haha.
Bo teraz jestem Niniwitą, a w przyszłości mogę zostać Żydem i też sadzić marchew.
Dziękujemy za wyczerpującą odpowiedź.
To ma sens.
Czy ktoś z widowni jeszcze ma jakieś pytania? Nie? Dobrze, to ja mam pytanie.
Na razie nie.
Mianowicie moja ulubiona scena z całego przedstawienia to jest scena z tą ogromną piłką, która nagle spadła z nieba i ta piłka jest ogromna. I ja mam pytanie, jak wielka ona była?
Ona miała średnicę 2 metry.
Wow.
2 metry średnicy piłki. Była to wielka piłka plażowa, taka kolorowa, bardzo dmuchana.
Naprawdę wielka. Czy ona była ciężka?
Nie.
Nie.
Graliśmy w nią troszeczkę.
Po spektaklu trochę się nim bawiliśmy.
Ale super.
Potwierdzam.
Ale tylko trochę.
Siatkówka.
Tylko troszeczkę tak.
Zazdroszczę.
SKS-em.
Dobrze, a jakie są wasze ulubione sceny z przedstawienia?
No to moją ulubioną sceną jest ta, w której wychodzę i podrywam Jonasza. To jest w sumie... Bardzo dobrze mogłem wybrzmieć w tej scenie.
Taki twój debiut mały, nie? Solowa taka scena.
No tak.
Wiele się o tobie dowiedzieliśmy.
To może powiedz jakąś kwestię z tej sceny.
Nie zadawajcie się z kobietami, bo są głupie.
Dzięki.
Dzięki.
To moją ulubioną sceną jest scena, jak na początku tańczymy. A tak sobie przyjemnie kręcimy się, tańczymy, jest taki fajny początek przedstawienia. Ale że się trzy razy obkręcamy, więc widzowie pewnie mają laga, co się dzieje, że gościu śpiewa, my tańczymy i to jest cały musical, ale tak.
I śpiewamy cały czas to samo. Podkreślmy to.
I tańczymy to samo też.
Jesteśmy Żydami.
Tak. Ale mi się wydaje, że to było fajne. Mieliśmy fajne meloniki, fajnie byliśmy ubrani, muzyka była odpowiednio skonstruowana, skomponowana, właśnie zabrakło mi słowa.
Komponowana. Ale scena też fajną konstrukcję ma też.
Tak bardzo mi się podoba, to była moja ulubiona scena. Tak myślę.
Mhm. Mhm. Zgadzacie się z wypowiedziami?
No, moja ulubiona scena to była ta scena, kiedy no, już się nawracaliśmy i wychodziliśmy w tych workach, bo to było takie bardzo liryczne i że no, to była taka tylko muzyka i my, także no, naprawdę.
Piękne pieśni były wtedy, nie? Święty Boże, zmiłuj się, szalą, to tak naprawdę ładnie.
Tak.
Mhm. Mi się podobało też to, że podczas tych scen byliście tacy naturalni, podczas tych scen zabawy, gdzie trzeba było biegać po scenie, mówić coś, poruszać się, naprawdę tak było widać, że się dobrze bawicie.
Bo to nie było grane.
No, tego nawet nie trzeba było udawać, bo to po prostu ta piłka to w ogóle było takie świetne.
O, marzenie każdego mieć piłkę.
No.
Tak, ja marzę o takiej wielkiej piłce, naprawdę.
To była naprawdę gigantyczna piłka.
No jak masz dwie stówy, to możesz kupić.
Jak ktoś nie widział, to naprawdę żałujcie, bo rzadko <laughs>
Muszę oszczędzać.
No.
Zdjęcie jest.
można zobaczyć taki widok.
Można. Przecież to zdjęcie.
Są widoki, właśnie, są zdjęcia w różnych prasie nyskiej, więc...
Tam jest w porównaniu, bo tam stoją.
Czym?
Nyskiej prasie, której nazwy nie mogę wymówić, bo reklama byłaby.
Ale my jesteśmy w gazecie?
No.
Internetowej.
Dobra, okej.
Moją ulubioną sceną na przykład, znaczy ciężko jest wybrać ulubioną scenę, ale moją ulubioną sceną była faktycznie ta Niniwa, kiedy tańczyliśmy Oberka, to był taki bardzo energiczny utwór.
Może skończyć gazetę.
No i oczywiście scena, w której brałam udział jako robaczek, to też bardzo mi się podobał ten dialog i fakt spożywania kapusty na scenie.
Mm.
Sałaty lodowej.
A przypomnisz, jak się nazywał ten robaczek?
Poskrzypka dwunastokropka z łaciny Crioceris duodecimpunctata.
Dokładnie tak. Potwierdzam.
Twoja scena ulubiona to była.
Ja też.
Mi się najbardziej podobała moja scena, czyli rozmowa z Jonaszem, no bo była moja.
Szczerze?
I uważam, że miałem duże pole do popisu tam, którego też nie wykorzystałem w pełni. No i też mi się podobała rozmowa dwóch królów i zabójstwo króla.
Mhm.
Była śmieszna, naprawdę.
Zatrutą pończochą.
Tak.
Okej.
I wymagała widzów i ich odpowiedzi. Bo gdyby odpowiedzieli źle, to by trzeba było improwizować.
O to chodzi w teatrze, czasem trzeba improwizować. Jak na przykład podchodzić do kobiet i przymierzać im rozmiar stopy do buta Jonasza.
Czasem trzeba. Ale
Różno pół metra.
Tak.
łydeczka.
Aż było mi smutno, że nie siedzę bardziej z przodu, bo też by mogli do mnie podejść, ale siedziałam w ostatnim rzędzie, więc trochę nie miałam sposobności.
Ajajaj.
Ale dobrze, to jak już o tym mówimy, to powiedzcie, jak wam się pracowało w takim profesjonalnym teatrze, bo to jednak było z profesjonalnymi aktorami, z profesjonalnym reżyserem i to było jednak coś...
Czekaj, bo jeszcze Julia nie powiedziała, która była jej ulubiona scena.
A rzeczywiście!
<laughs> Pominięta troszkę.
Po co przypominać?
No, powiedz, powiedz.
Nie.
Nie no, powiedz, wszyscy się pośmiejemy.
Pochwal się!
No właśnie.
Nie, nie wstydź się.
Twoja scena była moją ulubioną. Za każdym razem czekałam, jak tylko wychodzisz na scenę.
No.
I ta noga.
I ta noga.
Dzięki.
To piękna noga.
Kto wie, ten wie.
Kto by nie zazdrościł takiej nogi?
No, ładna.
Dobrze, to teraz możecie powiedzieć, jak się pracowało w profesjonalnym teatrze.
Okej, to ja mogę powiedzieć, że ja nigdy nie chodziłam na żadne zajęcia teatralne i no nie miałam też możliwości pracowania w ogóle z jakimikolwiek takimi aktorami i też takim profesjonalnym reżyserem, więc dla mnie to było naprawdę mega doświadczenie i jestem po prostu...
Dobrze.
Bardzo się cieszę z tego, że miałam możliwość w ogóle zobaczenia, jak to jest.
Tak.
Tutaj może od razu pozdrowimy naszego pana reżysera, pana Mariusza Kozubka, który jest naprawdę niesamowitym człowiekiem. Myślę, że wszyscy możemy się z tym zgodzić i bardzo nas tak ruszył do działania i zapalił w nas taką iskierkę tego aktorstwa.
Sympatyczny.
Także serdecznie pana pozdrawiamy i mamy nadzieję, że pan to ogląda. To jak już <laughs> zaczęłam mówić, to może powiem, że nie była to moja pierwsza przygoda aktorska, bo już kiedyś gdzieś tam w tej scenie MDK występowałam. W każdym razie był to taki spektakl pierwszy, w którym miałam, no tak, może nie chcę powiedzieć bardzo znaczącą rolę, ale faktycznie no gdzieś tam było mnie widać na scenie, prawda? Więc bardzo się cieszę, że mogłam wziąć w tym udział. Pracowało nam się bardzo fajnie, myślę, i mamy nadzieję na więcej.
Ja myślę, że dużo się też nauczyliśmy tam. Dużo cennych wskazówek otrzymaliśmy od pana reżysera i też od głównego aktora Jonasza.
Tak, pan Piotrek Solosz, również pozdrawiamy pana.
Tak. Subskrybujcie, bo o to prosił.
Tak, on ma kanał na YouTubie.
Okej, ja mam jeszcze jedno pytanie, które na pewno ktoś z publiczności chciałby zadać, ale po prostu się wstydzą. To pytanie jest bardzo nurtujące. Co to znaczy rzepak?
Nie.
Niestety.
Nie.
Nie.
Nie odpowiecie na to pytanie.
Nie odpowiemy na to pytanie.
Dobrze, droga publiczności, nie dowiemy się, co to znaczy rzepak.
Na Facebookach się pokazywało, ale...
Nie mówi się rzepak. Mówi się rzepak przez rzecz z kropką. Tak się mówi.
Nie dowiemy się, co to znaczy rzepak przez rzecz z kropką.
To się mówi rzepak.
Nie dowiemy się, co to znaczy rzepak.
Nie, kropka musi być, bo to przez rzecz z kropką.
Rzepak. Rzepak.
No.
Rzepak. Nie dowiemy się. I to na zawsze pozostanie tajemnicą.
Musi być drukowanymi literami. Nie inaczej.
Ja widzę tutaj, ktoś chce zadać pytanie, proszę.
Ja mam pytanie do Michała. Co miałeś w butelce, z której piłeś?
Powiem tak, była pusta.
Opróżniona?
Zawiodłam się.
No chyba było widać.
Miała pojedyncze kropelki, aczkolwiek była pusta.
A pojedyncze kropelki czego?
Ale nie było widać
Napoju, który był tam wcześniej.
Nie było widać, jakim krokiem poruszał się po scenie.
Co nieważne, miał nieważne. To było dobre.
No.
To jeśli nie chcecie powiedzieć nam o rzepaku, to może powiecie o tym, co wczoraj robiliście między jednym przedstawieniem a drugim?
Pływaliśmy schodami.
Zwiedzaliśmy.
Okej.
Między drugim a trzecim.
Tak, bo były wczoraj, znaczy w poniedziałek były trzy przedstawienia. Pomiędzy pierwszym a drugim poszliśmy po prostu na kawę i ciastko, a pomiędzy drugim a trzecim było troszkę więcej czasu i
Bardzo dobra kawa.
Robiliśmy za ochroniarzy bankomatu.
Kupowaliśmy cukierki na wagę.
Tak.
Fotografowaliśmy.
tutaj pewnie się pojawią gdzieś zdjęcia.
Odwiedzaliśmy katakumby, żeśmy odwiedzali.
Odwiedzaliśmy też przyjaciół naszych.
Tak.
Tak, o.
Autobusy.
O, właśnie.
To też.
Urząd Miejski.
To też.
Bardzo fajnie było.
Serduszko.
Inspirowaliśmy ludzi. Nawracaliśmy ich.
To była taka promocja przedstawienia, prawda?
Tak.
Co z tego, że biletów już kupić wtedy nie było można.
Nie można.
No trudno.
No ale...
Tylko w kasie.
Która była zamknięta.
No właśnie o to chodzi w teatrze, żeby inspirować ludzi.
Dokładnie.
Taki właśnie jest teatr.
Melonika.
To była nasza misja.
Dokładnie. Tak. Czy jeszcze publiczność ma może jakieś pytania? Proszę panią.
Czy mieliście jakieś wpadki?
Tak, mieliśmy wpadkę. W trakcie to było bodajże drugiego przedstawienia. Wydarzyła się taka niemiła sytuacja, iż statek nam się rozwalił.
No ale może zarysujmy sytuację.
A, było.
Bo...
Była burza morska, bardzo wiało, bardzo dużo było fal i...
Ale.
No i tak sobie biegam z tym statkiem, kieruję nim i nagle coś widzę, że pan Jonasz mi tak pokazuje. Ja się patrzę na dół, a tu maszt lata zupełnie się nie stykając z resztą statku. I się tylko na linkach trzyma. I że mamy to jakoś złączyć. Tylko jak? W trakcie biegania. No i z tym było ciężko, bo dopiero Jonasz musiał wbiec i to z nami łączyć w trakcie biegania. Ale całe szczęście, jak już się to udało złączyć, to nam się rozwalił w drugim miejscu. I teraz tył statku nam latał jak chciał. Ale to była taka ciekawostka, potem skleiliśmy ten statek i no zapobiegliśmy dalszym wypadkom w tej scenie.
To super.
Następnym wypadkiem może było to, że za każdym razem na scenie Robaczka panu Jonaszowi wysiadał mikrofon. Po prostu przestawał działać, więc było tak, że ja po prostu mówiłam do mikrofonu, w sensie z mikroportem, a pan Jonasz musiał bardzo głośno krzyczeć, <laughs> bo nie działał mu mikrofon, niestety.
Potem wyszło, że to od potu. Może urządzenie elektryczne i po prostu to zamakało tam.
Tak.
No. Ja miałem taką wpadkę, że w czasie sceny, jak chodziliśmy tam z telefonami na obudź się, wpadłem na Michała i prawie upuściliśmy telefony.
Wpadek było dużo.
A, no to ja na przykład jeszcze nie umiałem zakładać tego worka pokutnego i za każdym razem się gubiłem, który otwór jest na głowę, a który na ręce. I tylko dlatego najdłużej mi to zajmowało.
Ja rozwaliłam buty. Tak, odpadła mi podeszwa.
Basia też rozwaliła buty.
O.
Ale ona zdarła.
Ona zdarła, a ty... Aha.
No.
Marlena całkowicie rozwaliła.
Można też powiedzieć, nie wiem, czy to się zaliczy, ale pierwsza butelka kapitana po próbie generalnej znikła.
Tak.
Panie sprzątaczki wyrzuciły butelkę, bo myślały, że jest to po prostu śmieć, a nie rekwizyt.
I musiałem iść do pana, żeby mi ogarnął nową.
Pojawiła się.
I ogarnął 15 minut przed przedstawieniem.
Możemy też jeszcze powiedzieć, że raz albo dwa razy mało co byśmy nie stracili króla Niniwy, gdyż ta wielka dwumetrowa piłka podczas naszej zabawy nią uderzyła w króla Niniwy, który stał na krześle i gdyby <laughs> nie złapał równowagi, to król Niniwy mógłby stracić zęby.
Z tą piłką to wiele było, bo raz przecież ona prawie wpadła w orkiestrę.
W zespół, no!
No tak.
W orkiestrę. Mhm.
Ja po prostu widziałam ich oczy, jak oni są zdziwieni.
Mi na przedstawieniu raz ten hak, na którym był złapany Jonasz, spadł tak dosłownie na głowę i ja tak, no, 10 centymetrów bliżej bym dostała w głowę, tak mi przed oczami przemknął, także też ciekawie.
O.
Straszna sprawa.
Na mnie spadła ta piłka.
Tak? Kiedy?
Podczas drugiego występu, jak była ta panika w Niniwie, po tym podniesieniu ręki ona spadała, to ja po prostu biegłam na drugą stronę i było idealnie.
I pół.
Ja miałem taką wpadkę, której nie było za bardzo widać, bo jak się przebierałem po marynarzu już na Niniwę, to ubrałem gorset do góry nogami, więc musiałem, i było już mało czasu, więc musiałem szybko to zamieniać do góry nogami z powrotem.
Nikt się nie zorientował.
Ja tak patrzę, o kurde, linki, które powinny być u góry, były na dole. Więc były.
Może jeszcze powiedzieć, że była scena z falami. Podczas burzy, jak się wybiegało, to w pierwszym występie fale zahaczyły o... Co to było? Wiatrak od dymu. I ten wiatrak runął cały, a my biegliśmy dalej.
Ojoj.
Tak.
To chyba największa wpadka.
Ja nawet o tym nie wiedziałam.
Ale nikt tego nie widział.
No właśnie.
Ja widziałem.
Myśleli, że to grom z jasnego nieba, tak?
Dokładnie.
Dobra, czyli widzimy, że trochę tych wpadek jednak było, ale wszystko się udało i przedstawienie wyszło świetnie. Tak uważam.
I to nie raz.
Cieszymy się bardzo, że się podobało.
Tak, jako widz tego przedstawienia uważam, że było naprawdę cudowne i najlepsze jest to, że ono ma przekaz, że ono coś pokazuje i cieszę się, że mogliście wziąć w nim udział i że mogliśmy je oglądać. I to by było na tyle. Dziękuję wszystkim za udział. Dziękuję Wam za przyjście i odpowiadanie na pytania. Dziękuję.
MUF Show powróci.